Dzień dobry, dzień dobry. Witajcie moi drodzy w mediach społecznościowych. Piotr Krenig z tej strony. Kłaniam się wam i pozdrawiam. I tak tytułem wstępu, kiedy będziecie dołączali, to oczywiście wyrażę tradycyjną prośbę, żebyście byli tak uprzejmi i skomentowali chociażby jakimś skromnym znakiem życia, że tutaj jesteście. To nam pozwoli oczywiście, wiecie, przechytrzyć trochę Facebooka, jeżeli w ogóle go można przechytrzyć i zwiększyć zasięgi. Ale też poproszę o jakieś włączenie się w dyskusję z tego prostego powodu, że dzisiaj chciałem dotknąć bardzo ważkiego tematu, naprawdę bardzo ważkiego tematu i z góry dziękuję za zaufanie tym z Was, którzy tym zaufaniem mnie obdarzyliście i ze mną na między innymi te tematy, których dotknę, rozmawialiście w ciągu ostatnich dni, tygodni. Oczywiście proszę też Was o to, żebyście byli tak uprzejmi i udostępniali to, o czym się tutaj podzielę, bo wierzę, że temat jest na tyle ważki, na tyle istotny, właśnie po to, żeby pewne rzeczy odkłamać, po to, żeby mówić prawdę, jak jest, że warto, aby inni się o tym dowiedzieli, żeby to rzeczywiście poszło w świat. A chciałem dzisiaj dotknąć tematu dotyczącego tego sloganu często słyszanego chyba w każdej firmie marketingu sieciowego, że to jest biznes taki prosty, że każdy może, że tak naprawdę to wiele nie trzeba się uczyć, że wystarczy, czasami to takie najbardziej skrajne powiedzenia, wystarczy, że zrekrutujesz dwóch, tak, dwóch, no i już będziesz bogaty, tylko czekać, aż ci pieniądze same spadną z nieba. Oczywiście tutaj musisz być użytkownikiem produktu, usługi, czegoś tam, ale biznes będzie szedł. Powiem Wam zupełnie szczerze, że temat jest na tyle ważki, wnoszę to po ilości rozmów, które w ciągu ostatnich tygodni w tej materii między innymi i około tej materii przeprowadzałem. Bardzo, bardzo dziękuję za zaufanie tym z Was, którzy ze mną na ten temat rozmawialiście. Niestety miałem też do czynienia z całkiem pokaźną grupą ludzi, nie boję się tego powiedzieć, poranionych przez właśnie tego typu slogany, tego typu obietnice, bez pokrycia, półprawdy, czasami nieprawdy, no że naprawdę jestem tym, no tak mówiąc uczciwie, trochę poirytowany i trzeba naprawdę nad tym się zastanowić dla dobra tych z Was, którzy w marketingu sieciowym działacie, dla dobra tych z Was, którzy marketingiem sieciowym się interesujecie i chcielibyście w nim działać, żebyście się dowiedzieli wreszcie prawdy. Nie tylko w postaci tego live'a, ale w postaci tego, co zawarłem w komentarzu do tego live'a, bo w komentarzu do tego live'a też jest kilka informacji, o których zresztą za chwileczkę powiem. Ale moi drodzy, przejdźmy do meritum sprawy, skoro tutaj już jesteście. Jeszcze raz proszę o to, żebyście się ujawniali, powiedzieli chociaż jakieś jedno krótkie zdanie, że jesteście. Natomiast wracając do głównego wątku, jak to jest z tym marketingiem sieciowym, czy to jest biznes, który każdy może?
Czy to jest biznes taki łatwy, prosty, przyjemny jeszcze? Niektórzy mówią i że w ogóle no to tutaj nic, tylko chwilę popracujesz, masz dużo wolnego czasu, nic nie musisz robić i tak dalej, i tak dalej. Tak, a potem jest tak, że się spotykam z ludźmi, którzy już jakiś czas działają, całkiem sporo, niektórzy im mówią, no gdzie ten czas wolny, tak, gdzie ten czas wolny? Ja tutaj coraz intensywniej pracuję, coraz mniej czasu mam, coraz większą cenę płaci moja rodzina, jak to zrobić mądrze, jak to zrobić dobrze, jak to zrobić profesjonalnie, jak się nie dać wkręcić, tak? Więc jak jest naprawdę z tym marketingiem sieciowym, czy jest to biznes prosty, łatwy, czy każdy może i kto, kogo i w jakim celu wprowadza błąd, w jakim celu wprowadza w błąd. Więc moi drodzy, odpowiedź na pytanie, w jakim celu wprowadza w błąd, jest odpowiedzią najprostszą. No bo ona wiąże się ze znanym sloganem, który mówi, że jeżeli nie wiadomo, o co chodzi, to zawsze chodzi o pieniądze. Ja się ostatnimi czasy przekonuję, że o pieniądze i jeszcze jedną rzecz, a przekonuję się o tym jako taka osoba niezależna, że często chodzi też o ego. O ego, tak? Ego, no niestety czasami tych, którzy mienią się być liderami, a którzy, no to jest temat na zupełnie odrębnego live'a, którego przygotowuję, ale to wam taką zajawkę tutaj sprzedam, którzy uzurpują sobie prawo do tego, aby podpisać się i aby to był podpis wyłączny pod sukcesem ich ludzi. Ale jednocześnie bardzo często nie mają żadnego pomysłu na sukces ich ludzi, poza takimi trywialnymi i wyświetlanymi sloganami pod tytułem wystarczy, że się zapiszesz, że będziesz używać produktu, że będziesz dzielić się informacją o produkcie. I moi drodzy, ja na mocy swojego 30-letniego doświadczenia w biznesie i 26-letniego w marketingu sieciowym konia z rzędem daję temu, kto może taką receptę podać jako receptę, którą sprawdził w praktyce na jakiejś próbie losowej. Niestety to sprawdzanie na próbie losowej jakiejkolwiek przynosi mierny rezultat. A zatem, dlaczego ludzie to mówią? No mówią to często z pobudek finansowych, ale żeby tak nie rzucać oskarżeń na każdego, to moi drodzy, prawda jest taka, że bardzo często początkujący networkerzy albo ci średnio zaawansowani powtarzają to w takiej swojej jeszcze nieświadomości, tak? No bo usłyszeli ze sceny, usłyszeli od swoich upline'ów, swoich sponsorów, że to rzeczywiście tak jest, że każdy może ten biznes robić, że to jest biznes prosty, łatwy, że nie wymaga żadnych specjalnych, zaawansowanych umiejętności, a te rzeczy zdawałoby się trudniejsze, no to są tak naprawdę, które same przyjdą. I tych tutaj, którzy to w ten sposób głoszą, takie właśnie osoby początkujące, czy średnio zaawansowane, to ja w 100% rozgrzeszam, bo po prostu nie są świadomi, bo powtarzają po tych, którzy już bardziej świadomie coś powiedzieli, albo też nieświadomie, bo jak istota marketingu sieciowego też mówi, w tym biznesie warto mieć odrobinę szczęścia i niestety często tak jest. A sam należę i dlatego mogę wprost, patrząc w oczy wielu starym z doświadczenia koleżankom i kolegom o tym mówić, że też należę do tego pokolenia, które w owym czasie miało biznesowego farta, bo kiedy zaczynałem biznes w 89 roku, to miałem mega farta, bo rynek był pusty i każdy głupi, kto miał trochę odwagi i chciał się zająć handlem czy jakimś biznesem, mógł się tym biznesem zająć, bardzo szybko iść do przodu. Oczywiście jak nie wtopił albo go nie okradli, tak jak mnie okradli, to ten biznes często prowadzi do dzisiaj i dzisiaj jest wielu przedsiębiorców bardzo znanych, którzy gdyby ich zapytać, jak ten biznes zrobili, to podają receptę sprzed 30 lat i rzeczywiście to recepta, która w owym czasie działała, ale dzisiaj absolutnie jest nie do zastosowania. I podobnie z marketingiem sieciowym, kiedy ktoś wskoczył na falę, bo firma na przykład rosła albo branża rosła w danym momencie, no to wystarczyło, że wskoczył na falę, a stare networkowe powiedzenie mówi, że kiedy fala idzie do góry, to wszystkie okręty idą do góry i te wielkie wypełnione złotem, żeby zacytować Dona Feile, okręty idą do góry i te małe szalupy, te puste stateczki też idą do góry. Czyli innymi słowy, kiedy się ktoś załapie na falę networku w swojej firmie albo falę networku związaną z tym, że jest jakaś koniunktura czasowa, no to idzie do góry i wtedy no, może też trochę nieświadomi głosi takie dyrdymały, że to każdy może, że to jest proste, łatwe i przyjemne. Sytuacja zaczyna się zmieniać wtedy, kiedy fala idzie w dół, a przeżyłem takich fal do góry i w dół w swoich 26 latach kilka, kilka i byłem świadkiem, jak ci, którzy na scenie stali i się w pióropusze ubierali, potem nagle odpadali, bo nie wiedzieli, co się dzieje, że im się struktury porozlatywały, bo zabrakło im wcześniej wyobraźni, żeby się nauczyć, żeby stać się kompetentnymi i profesjonalnymi, a rzeczywiście takie dyrdymały opowiadali. I żeby, moi drodzy, siebie nie rozgrzeszać, bo jak wiecie, ja lubię też wrzucić taki kamyczek do swojego ogródka i nie tylko o tym książkę napisałem, ale o tym wręcz gadam, mówiąc o tym, że sam niejednokrotnie w durny sposób się zachowywałem. Ja też kiedyś w swojej takiej nieświadomości, kiedy jeszcze nie zostałem specjalnie doświadczony za mocno, mówiłem, że to jest biznes prosty, każdy może i tak dalej. Potem się trochę zreflektowałem, powiedziałem, że to jest biznes prosty, ale niełatwy. Czyli prosty wymaga nabycia prostych umiejętności i wykonywania prostych czynności typu zadzwoń, umów się, przeprowadź prezentację, sfinalizuj, tak, ale nie jest łatwy, bo trzeba pokonać wiele lęków, ograniczeń, zmierzyć się z nie i tak dalej, i tak dalej. Więc już trochę potem zmiarkowałem i zacząłem co innego gęgać.
A dzisiaj z perspektywy czasu śmiem twierdzić, że i owszem, każdy może się, jeśli będzie tylko chciał w tym biznesie znaleźć i wielu rzeczy nauczyć i do jakiegoś poziomu rozwoju w tym biznesie dojść i zarobić jakieś interesujące dla siebie pieniądze i zyskać wiedzę, kompetencje, społeczność, przyjaciół, wiele, wiele wartości tego biznesu, ale trzeba stawać w prawdzie i ludziom mówić o tym, jak naprawdę jest, bo wtedy unikniemy tego smrodu, który idzie o marketingu sieciowym, tych poranionych ludzi, którzy odpadają i którzy mówią, ja się do tego nie nadaję. A dlaczego mówią, że się do tego nie nadają? No bo niestety bywa często tak, że jadą na jakiś event firmowy, jakiś duży event firmowy, staje tam na scenie paru gości, opowiadają, jak to prosty sposób zrobili ten biznes, no a publiczność się z jednej strony tym epatuje, a z drugiej strony się frustruje i mówią, kurde Felek, no ja tak nie umiem, ja nie jestem w stanie, no to nie wiem, to co ja robię nie tak, że tamten na scenie tak mu poszło, a mi tak nie idzie. I moi drodzy, pomijam już fakt, że część tych treści, które na scenie są, nie są zgodne z prawdą, tak? Wybaczcie, że to mówię, ale tak mówię, bo wiem. A czasami mówią to ludzie w nieświadomości albo mówią w innych czasach. Więc to, jaki ten biznes jest i jak jest naprawdę, wymaga zupełnie odrębnej treści, którą należy, stając w prawdzie, powiedzieć. A moi drodzy, na moją skromną 55-letnią życiową wiedzę i już się legitymowałem iloletnią wiedzę biznesową, to umiejętności, które trzeba w tym biznesie nabyć, żeby mówić o tym, że daję sobie radę i w tej wodzie pływam, to są umiejętności zgoła złożone, bo nie tylko to jest kwestia prospectingu, czyli umiejętności nawiązywania kontaktów, budowania relacji, to nie tylko są umiejętności związane z wykonywaniem, poprawnym wykonywaniem skutecznych kontaktów w postaci czy to telefonu, czy jakiegoś messengera, czy czegoś tam jeszcze, jakiegoś komunikatora. To nie są tylko umiejętności związane z przeprowadzaniem prezentacji indywidualnych, czyli tak zwanych rozmów handlowych, ale jak ktoś chce i z czasem to jest koniecznością przeprowadzania prezentacji grupowych albo skutecznego zapraszania na te prezentacje grupowe, jeżeli ktoś je nam prowadzi. Przy tej okazji włącza się takie pojęcie jak edyfikacja i umiejętność poprawnego edyfikowania. Wreszcie umiejętność uczenia innych, wcześniej finalizowania, ale żeby to było skuteczne, to kłania się temat związany z czymś, o czym ja wałkuję od dawna, tylko wielu jednym uchem wlatuje, drugim wylatuje, bo uważają, że to jest w ogóle coś niezwykłego i abstrakcyjnego, mianowicie coś takiego jak rekrutacja według potrzeb, czyli rekrutowanie ludzi, którzy odkryją swoje dlaczego dzięki nam i dzięki nam dowiedzą się, dlaczego warto, aby się temu marketingowi sieciowemu przyjrzeli się możliwości współpracy z naszą firmą, a nie tylko klepanie formułki czy pokazywanie prezentacji, którą dostaliśmy, I moi drodzy, łapiemy się czasami za głowę, jak oglądamy niektóre sytuacje, kiedy się spotyka networker ze swoim prospektem i pierwsze co robi, to włącza komputer i odpala mu prezentację i bez gry wstępnej, bez rozmowy, bez badania potrzeb, bez nawiązania relacji, bez zadania paru kluczowych pytań na tym etapie opowiada rzeczy, których sam nie doświadczył, a które mu każą opowiadać. Więc moi drodzy, to jest tylko początek tej umiejętności, a sfera wiedzy psychologicznej, umiejętności radzenia sobie z własnymi emocjami, odrzuceniem, umiejętność radzenia sobie z argumentacją na nie, tak, obiekcjami, umiejętność zorganizowania sobie czasu, pracy, zastosowania odpowiednich narzędzi do tego. To jest i tak dalej tylko początek, bo to jest czas, kiedy jesteś sam, kiedy w ogóle robisz pierwsze kroki w tym biznesie. A kiedy będziesz robić kolejne kroki, kiedy masz grupę, z iloma ja ludźmi rozmawiam ostatnimi czasy, którzy mówią, że no okej, no mają jakąś tam grupę, tak, ale jest grupa brutto i jest grupa netto, tak żeby było jasne dla was. Grupa brutto, którą się czasami niektórzy epatują, to jest ta grupa tych, którzy się zapisali, ale grupa netto, czasami stanowiąca 10% tych, którzy się zapisali, to jest grupa tych, którzy cokolwiek robią, którzy działają. Więc moi drodzy, te umiejętności to jest jedna para butów, a druga para butów to są umiejętności już potem związane z pracą z ludźmi, umiejętności liderskie i odpowiedzialność lidera za mówienie prawdy, odpowiedzialność lidera za pomaganie swoim ludziom i to nie pomaganie na zasadzie poklepania po plecach, będziesz fajny, wierzę w ciebie, dasz sobie radę. Takie, nie nazwę tego po imieniu, moi drodzy, bo mnie to irytuje, ale irytuje mnie z tego powodu, że po prostu rozmawiam z ludźmi, rozmawiam z wami i waszymi koleżankami i kolegami, którzy mówią jak jest. A zatem, tak zupełnie serio, zupełnie serio. Marketing sieciowy to świetny biznes. To biznes, w którym się człowiek może naprawdę niesamowicie rozwinąć. To biznes, w którym może nabyć umiejętności i kompetencje niedostępne w żadnej innej formie aktywności zawodowej i biznesowej w takiej ilości. To jest biznes, w którym można zyskać wielu naprawdę wartościowych znajomych, z czasem przyjaciół, być częścią większej społeczności, w którym można mieć dostęp do czegoś, czego człowiek pragnie, do uznania, do awansu, do zyskania samodzielności, niezależności, wolności, ale pod jednym warunkiem, że nie będziemy tak naiwni, że będziemy liczyli na łut szczęścia, że się tylko zapisaliśmy i wykonamy jakiś tam zbiór prostych czynności, bo to jest naiwność i czasami do tej naiwności nas ktoś namawia, kto nie chce nam powiedzieć prawdy, a nie chce powiedzieć prawdy, bo boi się, że jak powie prawdę, to nas straci, bo stwierdzimy, że to jest jednak, no niestety, zbyt duże wyzwanie, aby w tym biznesie się znaleźć. Więc moi drodzy, stając w prawdzie, ten biznes daje wspaniałe możliwości, ale żeby z tych możliwości skorzystać, to trzeba sobie odpowiedzieć na proste pytanie. Czy gotów jesteś zapłacić cenę? Cenę zaangażowania, wysiłku, cenę porażek, cenę ciągłego, ciągłego uczenia się. Dlaczego mówię ciągłego i które nie będzie miało końca? No bo ja po tylu latach, mając 55 lat, cały czas się uczę, tak? Tak jak uczę się, nie wiem, nowej platformy do przeprowadzania webinarów, tak jak dzisiaj o 20, nawiasem mówiąc, to jest takie okienko, które Wam tutaj wrzucam, bo webinar, który poprowadzę o 20 dzisiaj, jest webinarem otwartym dla Was teraz, tutaj oglądających, ale normalnie jest webinarem zamkniętym i prowadzę go raz w miesiącu tylko dla członków Akademii Rozwoju Liderów, takiego półrocznego programu edukacyjnego i zawsze w ostatni poniedziałek miesiąca o 20 jest webinar dla gości, dla ludzi, których rekrutujemy do networku, do ich firm. A Wam tutaj takie okienko otwieram i w komentarzu do tego live'a wrzucam Wam link do tego webinaru. On będzie przeprowadzany dzisiaj na platformie YouTube, więc możecie na tej platformie YouTube dzisiaj się pojawić o godzinie 20 i ten webinar sobie obejrzeć. Będzie mi bardzo miło Was gościć. To będzie webinar, gdzie opowiem, czym jest network marketing, jak ja go postrzegam z punktu widzenia przedsiębiorcy, z takim stażem, z jakim jestem. I to jest webinar rekrutacyjny też dla nowych ludzi, więc jak zdążycie rzutem na taśmę kogoś zaprosić, to po prostu skorzystajcie, bo może być tak, że ja po prostu wam pomogę postawić kropkę nad i. A jak zaprosić tych ludzi? Teraz ktoś zada sobie pytanie, no bo czasami potrzebujemy 2-3 dni, żeby zaprosić kogoś na webinar, więc drogie koleżanki, drogi koledzy, po tym jak zakończę za chwileczkę tego live'a, a chcesz wykorzystać moją wiedzę i fakt, że taki webinar jako coś wyjątkowego będzie, to chwytasz telefon i dzwonisz do paru gości, którzy na przykład ci odmówili wcześniej, albo których nie sfinalizowałeś, albo do swoich paru ludzi, którzy są początkujący, jeszcze mają wiele wątpliwości. Mówi, słuchaj stary, właśnie obejrzałem live'a, jest świetna okazja, za 2 godziny będzie prowadzona konferencja internetowa, otwarty live prowadzony przez gościa, który ma 26 lat doświadczenia w networku i dowiedziałem się przypadkowo o tym, że ten live będzie, więc jeżeli jesteś otwarty na wiedzę o networku, jeśli jesteś otwarty na to, aby się temu przyjrzeć, to po prostu wyślę ci ten link i będziesz mógł z tego skorzystać. No, działa statystyka, jeśli powiesz to paru osobom, to te osoby się na tym live'ie znajdą. Jak się znajdą na tym live'ie, to istnieje duża szansa, że po tym live'ie powiedzą ci, chcę wiedzieć więcej i chcę się na tym znaleźć. A co będzie dalej? Więc moi drodzy, dlaczego ja mówię o mojej misji naprawiania wizerunku marketingu sieciowego i w ogóle co tu jest do naprawiania? No do naprawiania jest między innymi, a tych rzeczy do naprawiania jest dużo więcej, jest to, o czym dzisiaj Wam już tutaj w trakcie tego kilkunastominutowego live'a mówiłem. I drogą do naprawiania wizerunku Marketingu sieciowego jest profesjonalizm nowego pokolenia. I teraz, moi drodzy, na mnie starzy liderzy, ale trudno, tak, profesjonalizm nowego pokolenia networkerów. Niekoniecznie nowego w sensie dwudziestolatków, ale tego nowego w postaci ludzi, którzy mają rok, 2, 3 lata stażu w networku, czy coś koło tego, tak? Dlatego, że profesjonalizm tego nowego pokolenia ludzi networku, networkerów, tak, koleżanek i kolegów, jest jedynym sposobem na to, aby wizerunek networku odmienić. Bo tylko wy, młode koleżanki i koledzy stażem, możecie wycisnąć z tego biznesu, ze swoich firm tyle, ile jest do wyciśnięcia, a jest do wyciśnięcia bardzo, bardzo dużo. Te stare koleżanki i koledzy stażem, sukcesami, ci obrośnięci w tłuszcz, no im się już nie chce, tak? I oczywiście wielu z nich jest bardzo aktywnych, znam wielu osobiście, wspaniale działają, ale jest wielu takich, którym po prostu się nie chce i będą opowiadać dyrdymały, tak? No bo trzeba odcinać kupony i chwała, i prawda jest taka, że o to też chodzi, żeby w tym networku odcinać kupony, ale chodzi też o to, żeby w pewnym momencie stanąć w prawdzie i powiedzieć, słuchajcie, ja już sobie odpuszczam, już zrobiłem to, co mogłem, to, co mogłam, udowodniłam sobie i innym, że potrafię, teraz jadę permanentnie na Bahama czy gdzieś tam, no i będę dla was tak, takim autorytetem firmowym, który powie tak z perspektywy swojego majestatu, jak to było kiedyś. Natomiast pola trzeba ustąpić młodemu pokoleniu networkerów, tak, młodemu stażem i oni muszą być profesjonalistami. Wy, drogie koleżanki i koledzy, musicie być profesjonalistami, a do tego jeden mój ulubiony warunek, etycznie, uczciwie i profesjonalnie. Bo jak będziecie profesjonalistami, którzy będą to robili nieetycznie, nieuczciwie i nieprofesjonalnie, albo nawet profesjonalnie, ale nieetycznie i nieuczciwie, to się jeszcze gorsze rzeczy będą w networku działy, jeszcze większy smród na temat tego biznesu będzie szedł i jeszcze więcej będzie ludzi poranionych, którzy będą się czuli okłamani, wprowadzeni w błąd. I co ja, Piotr Krenig, wam proponuję? Spotkanie informacyjne takie jak dzisiaj. Proponuję wam 8-9 czerwca poprowadzę seminarium budowy biznesu. Seminarium budowy biznesu dwudniowe, takie samo jak prowadziłem ich 1000 przez ostatnich 20 parę lat, ponad podziałami, gdzie będzie całe know-how, cała metodologia pracy, tak, to, czym ja się dzielę. A kto chce się naprawdę profesjonalnych rzeczy nauczyć, to zapraszam na rzeczy, na których jako jedynych można się profesjonalnych rzeczy nauczyć, czyli na rzeczy warsztatowe. Mianowicie dwie ostatnie edycje warsztatu MPR, Mistrza Profesjonalnej Rekrutacji, i od września tak będzie wprowadzany warsztat MPW, mistrza profesjonalnych wystąpień, wystąpień publicznych, rekrutacji ze sceny i z profesjonalnej sprzedaży. Ja się też tym świetnie czuję, bo jestem sprzedawcą od 31 lat, czyli od chwili, kiedy w 88 roku byłem domokrązcą w Londynie. Kto nie wierzy, niech przeczyta książkę. Więc moi drodzy, kto chce, spotykamy się za niespełna 2 godziny o godzinie 20. A Was wszystkich zachęcam do tego, żebyście komentowali to, czym się tutaj z Wami podzieliłem. Zachęcam Was do tego, żebyście udostępnili to, czym się tutaj z Wami podzieliłem. Zachęcam Was do tego, żebyście wybrali się na seminarium budowy biznesu 8-9 czerwca. Do jutra 24 jest promocyjna cena. Link Wam wkleiłem tutaj w komentarzu, więc przeczytajcie ten komentarz, tam w komentarzu się wszystkiego dowiecie. Będzie mi bardzo miło z Wami się spotkać, nie tylko online, ale będzie mi bardzo miło spotkać się z Wami na żywo. Z niektórymi mam już taki kontakt, bo zdarza się, że niektóre firmy mnie zapraszają, to tu, to tam, ale i tak, czy będą zapraszały, czy nie, to będę robił swoje wydarzenia po to, żeby tę brać networkową łączyć razem ponad podziałami i żeby mówić jak jest. Pozdrawiam Was, trzymajcie się, Piotr Krenig, do zobaczenia. Cześć.